Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam najskuteczniejsze ćwiczenia na mięśnie grzbietu i ułożymy sobie razem wspólnie plan treningowy na plecy. Zapraszam do oglądania. Moi kochani widzowie, mięśnie grzbietu powinniśmy trenować co najmniej 2 razy w tygodniu. Także nie żyjemy tylko pośladkami, nie żyjemy tylko brzuchem, ramionami, udami, innymi partiami mięśniowymi. Grzbiet również potrzebuje regularnego treningu. Jeżeli chodzi o ilość serii, jaką powinniśmy wykonać minimalnie w skali tygodnia, będzie to 10 serii, a maksymalna ilość to 24 serie. Oczywiście inaczej będziemy to rozkładać w przypadku profesjonalnego zawodnika czy zawodniczki. Ja przedstawiam tutaj normy dla osoby, która ćwiczy rekreacyjnie, dla zdrowia, dla rozwoju sylwetki, ale nie poświęca na to całe życie. Także 10 serii minimalnie na mięśnie grzbietu w tygodniu, 24 maksymalnie. To w zupełności wystarczy, aby znakomicie aktywować mięśnie pleców. Pamiętajcie, że oczywiście rozkładamy to w skali tygodnia. Jeżeli macie 3 treningi całego ciała przez 7 dni, to na jednym treningu możecie wykonać na przykład 8 serii na mięśnie grzbietu, na drugim kolejne 8, mamy 16 i następnie znowu 8 i w tym momencie mamy 24 serie, czyli maksymalną objętość. Jeżeli zaś ktoś trenuje 2 razy w tygodniu, to jak łatwo policzyć, jeżeli chce jakby wykonać tą minimalną objętość na przykład 10 serii, wystarczy 5 serii na jednym treningu i 5 serii na drugim treningu. Także to już trzeba ułożyć, dopasować pod swój cykl treningowy, przede wszystkim ilość jednostek w skali tygodnia. Ale do rzeczy, bo Wy dzisiaj chcecie posłuchać, jakie ćwiczenia na mięśnie grzbietu koniecznie powinny znaleźć się w Waszych planach treningowych. Pozwoliłem sobie dzisiaj przygotować na laptopie konspekt, tak aby nie zapomnieć o żadnym ważnym ćwiczeniu, o żadnym ważnym temacie, który przygotowałem dla Was. Chciałbym, żebyśmy wszyscy tutaj zrozumieli, że aby aktywować odpowiednio mięśnie pleców, powinniśmy w swoich planach treningowych mieć co najmniej jedno ściąganie przyciąganie ewentualnie w płaszczyźnie pionowej, wertykalnej i co najmniej jedno przyciąganie w płaszczyźnie horyzontalnej, czyli poziomej. Co to oznacza? W naszym treningu powinno być albo podciąganie, a jeżeli jesteśmy za słabi na to, nie jesteśmy w stanie podciągnąć się nawet raz, wówczas wrzucamy do planu treningowego ćwiczenie o nazwie ściąganie drążka wyciągu górnego, gdzie już na pewno sobie poradzicie, bo tam możecie założyć odpowiedni ciężar i skupić się na technice. Także uwaga, osoby, które nie umieją się jeszcze podciągać, w tym momencie nie płaczą, nie smucą się, tylko wrzucają po prostu do swojego planu treningowego ćwiczenie, w którym ściągają ciężar w pozycji siedzącej do klatki piersiowej, mocno ściągając łopatki do dołu, czyli wpływając na tak zwaną depresję łopatek. I tutaj właśnie chciałbym zwrócić uwagę na ten jakże istotny element techniczny zarówno podciągania, jak i ściągania ciężaru do klatki piersiowej. Wy nie skupiacie się na tym, aby tylko i wyłącznie ściągać ten ciężar, mocno pchać ramiona do dołu, ale na tym, aby uruchomić mięśnie grzbietu. One są trudne do wyczucia, ponieważ są dla nas niewidoczne, nie obserwujemy ich pracy, więc musicie sobie jakby uzmysłowić w swojej mądrej głowie, że inicjujemy ruch poprzez ściąganie łokci do dołu, cofanie tej obręczy barkowej lekko do tyłu i opuszczanie jej do dołu poprzez ściąganie łopatek, czyli tak zwaną depresję. W przypadku podciągania, <clears throat> jak i ściągania drążka wyciągu górnego jest to po prostu konieczność, żeby odpowiednio wyczuć mięśnie pleców. I tutaj jeszcze taka mała wskazówka. Nie ściskajcie drążka maksymalnie. Możecie nawet sobie pozwolić na tak zwany małpi chwyt, co pozwoli na lepszy angaż mięśni grzbietu i odciążenie waszych przedramion. Jeżeli będziecie skupiać się na tym mocnym ściskaniu drążka, czy przy podciąganiu, czy ściąganiu uchwytu do klatki piersiowej, niestety wasze przedramiona przejmą lwią część pracy, a tego tutaj nie chcemy. Zapytacie, ile serii, ile powtórzeń? Jest to oczywiście kwestia indywidualna, nie ma jednej, jedynej opcji dla każdego, ale oczywiście jeżeli podciągacie się, to już trzy powtórzenia to naprawdę będzie znakomity wynik. Jeżeli zaś ściągacie drążek wyciągu górnego do klatki piersiowej, 10-12 powtórzeń będzie to odpowiednia opcja. Możecie również wskoczyć na taką platformę odciążającą, która uczy nas podciągania i to wcale nie jest zła maszyna, ponieważ tam możemy znakomicie obserwować swój progres, zmieniając cały czas ilość kilogramów, która jest nałożona. Pamiętajcie jednak, że tam im mniej kilogramów jest, tym trudniej dla Was, ponieważ mniej tych kilogramów Wam zabiera z Waszej wagi ciała, także nie mówcie tylko, że <laughs> wrzucacie coraz większy ciężar i tam się podciągacie, bo to będzie błąd. Akurat na tej maszynie mniejsza ilość kilogramów będzie stanowiła większe napięcia mięśniowe. Jeżeli macie problem z wyczuciem mięśni grzbietu, również znakomitą wskazówką może być to, aby zasięgnąć do tak zwanej pomocy pasków treningowych, ewentualnie haków, i to nie będzie błąd, ponieważ osoby, które narzekają na słaby chwyt, w szczególności płeć piękna, kobiety, te nadgarstki są zmęczone, to tutaj paski treningowe, ewentualnie haki mogą pozwolić wyczuć plecy. Ale oczywiście, jeżeli dźwigacie 15 kg, 10, no to nie zakładajcie tych pasków, bo ten chwyt również trzeba wzmacniać. Żadnym problemem nie będzie, jeżeli zamiast wyciągu górnego użyjecie po prostu maszyny typu hammer, czy też vertical traction do ściągania jakby uchwytów do klatki piersiowej. Czemu do klatki piersiowej? Ponieważ te stare, znane nam ćwiczenie, gdzie ściągało się za głowę drążek, niestety dla wielu osób będzie kontuzjogenne, niezbyt dobre. Nie każda osoba dysponuje odpowiednią mobilnością w stawie ramiennym i przede wszystkim nie widzę żadnych większych atutów tego ćwiczenia względem przyciągania po prostu do klatki piersiowej uchwytów. Kolejna sprawa, jakie uchwyty używamy, czy to będzie uchwyt typu trójkąt, wąski, czy szeroki, czy nachwyt, czy podchwyt. Również tutaj będziemy delikatnie zmieniać pracę mięśni grzbietu. Pamiętajcie, jeżeli prowadzimy łokcie blisko tułowia, wówczas zwiększymy napięcia w obrębie mięśni najszerszych grzbietu, które tutaj będą doskonale pracować. Jeżeli chwyt jest szerszy przy ściąganiu drążka, to oczywiście większą pracę też przejmą mięśnie obłe. Obłe większe, te, które również są istotne, najszersze popracują także. Czworoboczny, część dolna również przy ściąganiu łopatki do dołu. Także zmieniajcie co jakiś czas, co jakiś trening, co jakiś cykl treningowy, po prostu rodzaje chwytów, żeby zadbać wszechstronnie o wszystkie mięśnie grzbietu. Jeżeli wybieracie podchwyt, to oczywiście w dużej mierze będzie pomagał Wam mięsień dwugłowy ramienia, czyli biceps, ale to nie jest żaden problem. Również tutaj znakomicie popracują mięśnie najszersze, ponieważ łokcie będziecie prowadzili blisko tułowia. Przechodzimy do drugiej kategorii ćwiczeń na mięśnie grzbietu, gdzie znajdziemy przyciągania horyzontalne, czyli w płaszczyźnie poziomej. I to ćwiczenie możemy wykonać na wyciągu, czy też na maszynie typu hammer.
do przyciągania tych rączek do tułowia i również tutaj skupiamy się na pracy łopatką, ale nie tylko depresją ich, ale również retrakcją. Czyli naszym zadaniem jest wypięcie klatki piersiowej przed siebie, ściąganie łopatek dośrodkowo do kręgosłupa, zbliżając do siebie i opuszczanie ich delikatnie do dołu. To zapewni odpowiedni angaż mięśni grzbietu. Podobnie jak przy ściąganiu drążka w płaszczyźnie pionowej, również tutaj możemy zmieniać chwyty. I teraz uwaga, jeżeli będziemy mieli dość wąski chwyt, wówczas praca mięśni najszerszych grzbietu oczywiście będzie naprawdę spora. W przypadku, kiedy będziemy trzymali drążek nachwytem, ale będziemy prowadzili go do klatki piersiowej dość szeroko rozprowadzając łokcie, wówczas zwiększymy pracę mięśni czworobocznych grzbietu, które odpowiadają za mocne ściąganie łopatek do siebie, w szczególności część poprzeczna tych mięśni. Więc już tu mamy sygnał. W zależności od tego, które mięśnie chcemy bardziej aktywować, czy to będą mięśnie najszersze, czy też czworoboczne, możemy rodzajem chwytu wpływać na dane napięcia mięśniowe. Szeroki nachwyt, przyciąganie do klatki, większa praca mięśni czworobocznych grzbietu. Wąski uchwyt, ewentualnie taki neutralny, gdzie trzymamy jakby młotkowo dany uchwyt, przyciągając go do brzucha w kierunku bioder, pod pępek, wówczas praca mięśni najszerszych będzie większa. Pamiętajcie, że mięśnie najszersze są nazywane mięśniami jakby odbytu, czego nie słyszeliście ode mnie, ponieważ właśnie prowadząc łokcie w stronę bioder, w stronę swoich pośladków, jesteśmy w stanie naprawdę dopiąć odpowiednio najszersze, czyli nasze skrzydła, które odpowiadają za szerokość tułowia, jeśli chodzi o spojrzenie z tyłu. Dobrze, jakie jeszcze ćwiczenie możemy wybrać, kiedy chcemy przyciągać horyzontalnie ciężar, ewentualnie swoje ciało? Osobom początkującym, ale nie tylko, nawet średnio zaawansowanym, polecam takie ćwiczenie jak przyciąganie ciała, własnego ciała na linach TRX. Jest to doskonały ruch, który pozwoli również na wyczucie odpowiednio mięśni brzucha, które musimy tutaj utrzymać w odpowiedniej pozycji, zresztą jak przy innych wcześniejszych ćwiczeniach. Jednak nie będę się rozwodził tutaj na temat techniki zbyt mocno. Nagrywam instruktaże każdego ćwiczenia tak naprawdę, również na mięśnie grzbietu na moim kanale, więc jeżeli chcecie zapoznać się ze szczegółami, detalami, czy podciągania, czy ściągania drążka, wbijajcie na kanał, wyszukajcie w wyszukiwarce, wpisując daną frazę, dane ćwiczenie, dopisując Do Celu z Pasją i znajdziecie wszystkie interesujące Was aspekty techniczne. Przyciąganie na linach TRX, 3 serie po 15 powtórzeń na przykład. Doskonałe ćwiczenie również tutaj. Przyciągamy wąsko łokcie, żeby zaktywować najszersze grzbietu. Jeżeli zaś będziemy prowadzili jakby swoje ciało do przodu przy rozkładaniu bardziej tych łokci na bok, wówczas praca mięśni czworobocznych będzie większa. Także tu również możemy kątem ustawienia swojego ciała wpływać na to, na jakie mięśnie będziemy bardziej wpływać. Pamiętajcie również, że to, w jakiej odległości będziemy jakby od punktu zaczepienia lin, wpłynie również na to, jak intensywne, jak trudne będzie to ćwiczenie. Również mamy tak zwane podciąganie australijskie, które możemy wykonać jakby zapierając się o gryf, czy też jakby tą sztangę przyczepioną do suwnicy Smitha, która jest stabilna. I również tutaj, jak w przypadku TRX-ów, przyciągamy swoje ciało, mocno inicjując ruch ściągnięciem łopatek, delikatnym opuszczeniem ich do dołu. Naprawdę doskonałe ćwiczenia. Polecam z tej kategorii wybrać co najmniej jedno do swojego planu treningowego. Nie musicie wykonać wszystkich, wystarczy jedno ćwiczenie, powtarzam Wam serdecznie z tej grupy. Przechodzimy do trzeciej kategorii, którą również można uznać za przyciągania w jakiś sposób horyzontalne, jednak tutaj użyjemy wolnego ciężaru, czyli albo sztangi, albo hantli, albo końcówki sztangi, że tak powiem, w wersji na V-barze, ewentualnie wykonamy tutaj focze wiosła, czyli w podparciu brzuchem o ławkę. To ćwiczenie akurat jest znakomite, ponieważ odciąża odcinek lędźwiowy pleców. Mamy również do wyboru wiosłowanie jednorącz w podporze kolanem na ławce. Wszystkie te ćwiczenia są naprawdę dość skuteczne, także wybierzcie swój wariant, aby odpowiednio poczuć mięśnie grzbietu. I również przy wiosłowaniu sztangą, czy podchwytem i nachwytem, podobnie jak w poprzednich ćwiczeniach, możemy ukierunkować pracę na daną grupę mięśni. Czy górną część, czy dolną, to już dopasujecie do siebie. W skrócie, w nachwycie zaangażujecie bardziej górną część mięśni najszerszych, ewentualnie również czworobocznych. W podchwycie, prowadząc łokcie bardziej wąsko, dolna część mięśni najszerszych wykona większą pracę, a mięśnie czworoboczne będą tylko wspomagały ruch. W szczególności część dolna będzie tutaj zaniedbana, więc omawiając dzisiejszy trening przedstawię Wam również ćwiczenie, które jest takie akcesoryjne i fantastycznie wpłynie na dolną część, tą zaniedbaną, wstępującą mięśni czworobocznych. Jeżeli chodzi o wiosłowanie sztangą, to po prostu jest to po podciąganiu, można powiedzieć, drugie najlepsze ćwiczenie na plecy, więc jakaś wersja wiosłowania no powinna znaleźć się w Waszym planie treningowym. Może nie na pierwszym treningu, a może na drugim, to już rozłożycie, dopasujecie pod siebie. Znakomite ćwiczenie, które wymaga odpowiedniego napięcia brzucha, prostych pleców. Aspekty techniczne oczywiście są opisane w moich instruktażach na YouTube. Tym ćwiczeniem jesteście w stanie i poszerzyć plecy, i wzmocnić jakby ich że tak powiem, grubość, separację, także koniecznie takie ćwiczenie powinno się znaleźć w planie treningowym. Jeżeli wybieracie focze wiosło, to wówczas skupiacie się na ściąganiu łopatek, a brzuch nie musi być tak napięty, ponieważ waszym brzuchem, waszym tułowiem w tym przypadku będzie po prostu ławka, czy to coś, na czym się podpieracie. W przypadku, kiedy wiosłujemy końcówką sztangi, takim uchwytem typu V, wówczas oczywiście mamy inny chwyt, co <clears throat> pozwoli zaangażować jeszcze inne mięśnie. Także pamiętajcie, co jakiś czas zmieniamy ustawienie ramion, różne chwyty, to pozwoli zaangażować mięśnie grzbietu we wszechstronny sposób. I przechodzimy do kolejnej grupy ćwiczeń, takiej dodatkowej grupy czwartej, gdzie wyróżniam ćwiczenie typu narciarz, takie jakby coś jakbyśmy wykonywali ruch na nartach i możemy to wykonać na wyciągu. Bardzo lubię to ćwiczenie, doskonale wpływa na dolną część mięśni czworobocznych, którą musimy obniżyć podczas ściągania tego drążka, oraz mięśnie najszersze, oczywiście obłe, także jest to również ćwiczenie rozwojowe, doskonale rozwija nasze mięśnie grzbietu. Oczywiście wykonując ćwiczenia na wyciągu polecam więcej powtórzeń niż 10. Z wolnym ciężarem możemy schodzić poniżej tych 10 powtórzeń. Ale jeżeli nie wykonujecie tego ćwiczenia na wyciągu, możecie wykonać tak zwane pull over z hantelką, z jakimś obciążeniem, leżąc w poprzek ławki, ewentualnie wzdłuż, jak Wam niewygodnie, i po prostu przenosząc sztangielkę zza głowy w kierunku klatki piersiowej, a delikatnie pod mostek w stronę brzucha. To ćwiczenie angażuje nie tylko mięśnie grzbietu, ale również mięśnie klatki piersiowej, mięśnie trójgłowe ramienia, także nasze tricepsy. Doskonałe ćwiczenie, również co jakiś czas wrzucajcie je do swojego planu treningowego. Oczywiście jego opis jest na moim kanale na YouTube, więc jak jeszcze go nie subskrybujecie, klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. I uwaga dla osób, które narzekają na ból w obrębie odcinka lędźwiowego, prostowników grzbietu, możecie wrzucić do swojego planu treningowego ćwiczenie, które polega na prostowaniu tułowia na ławce rzymskiej. W tej wersji nie na pośladki, tylko na mięśnie grzbietu, czyli prostujecie kręg po kręgu aż do wyprostowanej pozycji swój tułów, co znakomicie będzie wzmacniało mięśnie prostowników grzbietu. 3 serie, na przykład po 12 powtórzeń i naprawdę fajnie tutaj wzmocnicie owe mięśnie. A bonusem, o którym mówiłem wcześniej, jest ćwiczenie typu trap raise, Y raise, które polega na tym, że będziemy naprawdę na małym ciężarze angażować dolną część mięśni grzbietu, czyli część wstępującą, która jest zaniedbana podczas ćwiczeń wcześniejszych. Tutaj skupimy się mocno na niej, więc dzięki temu będziemy mocniej stabilizowali łopatkę, która niestety podczas ćwiczeń typu podciągania i wiosłowania jest w tym sektorze akurat zaniedbana, a musimy dbać zarówno o górną część mięśni czworobocznych, która niestety jest często przeciążona najbardziej, oraz środkową i dolną. Żeby tą dolną uruchomić, kładziemy się na ławce, na brzuchu, ściągamy łopatki do siebie, obniżamy je do dołu i ruchem ramion kierujemy kciuki do góry z hantlami. Naprawdę 2-3 kg w zupełności mogą tutaj wystarczyć, ponieważ całe ćwiczenie musimy przeprowadzić, poprowadzić na ściągniętych i opuszczonych łopatkach, co nie jest łatwe. Spróbujcie, naprawdę ogień. To ćwiczenie oczywiście jest na moim kanale już opisane. Także co jakiś czas wrzucamy taki ruch do swojego planu treningowego. Naprawdę ćwiczenie jest bardzo funkcjonalne i pomocne. Podsumowując, moi drodzy, mamy 4 kategorie ćwiczeń, 3 główne, a tak naprawdę 2 główne, czyli podciągania, ściągania drążka, czyli płaszczyzna pionowa, przyciągania poziome, czyli płaszczyzna horyzontalna i akcesoryjne ćwiczenia typu narciarz, typu trap raise, typu prostowniki grzbietu. Co jakiś czas oczywiście wymieniamy ćwiczenia na wyciągach na ćwiczenia z wolnym ciężarem, czyli wiosłowanie sztangą, focze wiosło, wiosłowanie jednorącz i w tym momencie mamy znakomicie ułożony plan treningowy na mięśnie pleców. Ale uwaga, co zrobić w przypadku osób, które trenują w domu? Koniecznie kupcie sobie, moi drodzy, gumy, bo o ile zastąpicie ćwiczenia w płaszczyźnie horyzontalnej, poziomej, przyciągając na przykład hantelki, które macie w domu, ewentualnie baniaki wody, ewentualnie gumy, to w przypadku, kiedy chcecie wykorzystać płaszczyznę pionową, to będzie już problem, jeżeli nie macie drążka rozporowego w drzwiach. A jeżeli go macie, to możecie tutaj próbować negatywów, jeśli chodzi o podciąganie, ewentualnie przyczepić gumę do tego drążka i ściągać jakby łokcie do tułowia, ciągnąc te gumy, jakby udając, proponując naszemu ciału delikatną wersję ściągania drążka wyciągu górnego. Także tutaj trzeba będzie już pokombinować, ale jeżeli macie w domu hantle, sztangę, zrobicie wszystkie inne ćwiczenia na mięśnie grzbietu, oprócz właśnie tych ściągań pionowych. Jeżeli macie drążek rozporowy, to już będzie cacy, przyczepiacie gumę i ćwiczycie. Także to już będzie dla Was doskonałe rozwiązanie.
Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że mięśnie grzbietu są naprawdę trudne do wyczucia, więc na tym treningu musicie się skupić. Nie możecie myśleć o nie powiem czym, o byłych partnerach, o rodzinie, o pieniądzach, o zakupach. O tym nie myślimy. Musimy skupić się na plecach, ponieważ one są dla nas niewidoczne, więc tym bardziej musimy włożyć więcej pracy. Pamiętajcie, nie inicjujemy ruchu na mięśnie grzbietu z bicepsów, które często przejmują tą pracę, z przedramion, tylko ściąganie łopatek, praca w obręczy barkowej. Cały czas myślimy o tych łopatkach, o tym, aby łokieć dochodził do tułowia w kierunku bioder, żeby aktywować mięśnie najszersze grzbietu. Bez odpowiedniego skupienia nie możecie myśleć o żadnych efektach. Także proszę, zwróćcie na to uwagę. Więc podsumowując, moi kochani, dajmy przykład pana z dzisiaj, który przychodzi na siłownię i trenuje mięśnie grzbietu 2 razy w tygodniu. Oczywiście w planie treningowym typu FBW znajdują się 2 ćwiczenia na jednym treningu. Pan Zdzisio przychodzi, robi nogi, robi klatkę i przychodzi moment, w którym trenuje plecy. Wybiera ściąganie drążka wyciągu górnego nachwytem, ponieważ jeszcze nie umie się podciągać. Drugim ćwiczeniem będzie przyciąganie poziome na linach TRX swojego ciała. Super, zaliczone. 2 ćwiczenia po 4 serie, mamy 8 serii i pan Zdzisio ma 2 dni regeneracji, przychodzi na następny trening i jakie ćwiczenia wybiera. Znów wykona 8 serii w dwóch ćwiczeniach i tym razem wybiera wiosłowanie sztangą w opadzie tułowia. Jest bardzo zmęczony, w podchwycie aktywował mięśnie najszersze grzbietu, delikatnie czworoboczne i przechodzi do kolejnego ćwiczenia i uważa, że jego część czworoboczna dolna jest słaba, więc kładąc się na ławce, na brzuchu wykonuje trap raise'y na mięśnie czworoboczne, część wstępującą. I w tym momencie pan Zdzisio ma 4 ćwiczenia w skali tygodnia, naprawdę znakomicie wykorzystujące funkcję mięśni grzbietu. Pan Zdzisio nie chce robić kapturów, czyli nie wykonuje tak zwanych szruksów, ponieważ to ćwiczenie jest dla niego niefunkcjonalne, gdyż Zdzisio dźwiga zakupy z Biedronki czy też Żabki i również te mięśnie pracują, ponieważ one odpowiadają nawet za to, że jak trzymacie coś ciężkiego, to cały czas delikatny ten ruch, kiedy spada bark nam do dołu, to mięśnie czworoboczne, część górna to utrzymują, także wiecznie są przeciążone. Dobra, kolejny przykład. Przychodzi na trening pani Krysia. 2 razy w tygodniu ma trening full body workout. Na pierwszym treningu robi pośladki, barki i 2 ćwiczenia na plecy. Je rozpisał trener. Jakie to ćwiczenia powinny być?
Uwaga! Pani Krysia jest silna i wykonuje 4 serie po 3 powtórzenia podciągania. Drugim ćwiczeniem na plecy w tym treningu będzie wiosłowanie jednorącz sztangielką w opadzie tułowia w podporze na kolanie na ławce. Na drugim treningu pani Krysia wybiera wiosłowanie jednorącz w pozycji siedzącej na maszynie typu Hammer, a raczej jej trener wybiera. Po tym ćwiczeniu pani Krysia narzeka już, że jest zmęczona, jeśli chodzi o górne części ciała, a czasem pojawia jej się w życiu ból w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, ponieważ nadźwigała się wiele lat w sklepie, ciągając palety. No nieistotne. Przechodzą z trenerem na ławkę rzymską i aktywują prostowniki grzbietu, wzmacniają odcinek lędźwiowy poprzez odpowiednie ćwiczenie na tej właśnie ławce, czyli prostowanie tułowia na ławce rzymskiej. I w tym momencie pani Krysia w skali tygodnia ma 4 znakomicie dobrane ćwiczenia na mięśnie grzbietu. To w zupełności jej wystarcza. I uwaga, właśnie to wielki problem ludzkości. Nie ilość, tylko jakość. To nie jest tak, że przychodzi pan Robert na siłownię i mówi: chcę zmienić swoje plecy, chcę mieć większe, szerokie mięśnie grzbietu, więc ja będę robił teraz 10 ćwiczeń na plecy, będę lepszy od Karola, od Edmunda, od Edwarda, będę od nich lepszy, bo będę robił 10 ćwiczeń, a oni robią tych ćwiczeń tylko kilka, tak? Będę od nich lepszy. Wcale nie tędy droga. Jakość, nie ilość, powtarzam. Czasami 2 ćwiczenia, ale dobrze wykonane, z mocnym skupieniem są w stanie o wiele więcej zmienić niż 10 ćwiczeń, które przede wszystkim wykonacie niepoprawnie, niechlujnie. Zresztą jest to po prostu za duża objętość dla normalnej, przeciętnej, czy nawet nieprzeciętnej osoby, ale nie nafaszerowanej nie wiadomo jakimi specyfikami. Także podsumowując, reasumując, wystarczą Wam te ramy objętościowe, które opisałem na wstępie materiału. 2 ćwiczenia na jednym treningu. Jeżeli ten trening to jest FBW, trenujecie 3 razy w tygodniu. Jeżeli zaś macie dzielony trening na góra, dół, tych ćwiczeń może być 3 na jednym treningu. Także to wszystko trzeba indywidualnie dopasować. Jeżeli interesują Was plany treningowe spersonalizowane, dopasowane, możecie oczywiście odezwać się do mnie na mojego maila, ewentualnie napiszcie na mojej stronie www.doceluzpasją.pl bez polskich znaków. Tymczasem dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, że warto przeanalizować ćwiczenia na mięśnie grzbietu, które są mocno jakby opisane w szczegółach na moim kanale, także zaglądajcie na nie. To jest darmowa wiedza dla Was. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten materiał Wam pomógł. Udostępniajcie go dalej, aby każdy już wiedział, jak ułożyć sobie plan treningowy w skali tygodnia i jakie ćwiczenia wybierać. Do celu z pasją. Cześć!